Do naszego programu dołącza dziś MoritzHessel. Moritz zdobywał doświadczenie u boku legendarnego menedżera funduszy hedgingowych Floriana Holma, o czym opowie też sam w tym filmie. Moritz ma zaledwie trzydzieści dwa lata, a już zdobył uznanie wśród profesjonalnych zarządzających portfelami w Niemczech. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim Moritz założył swój pierwszy fundusz inwestycyjny z strategią CapTrader. O tym również więcej w tym filmie. Tak więc nie będę go tutaj wychwalał, przekonaj się sam, co ma do powiedzenia. Poznaj jego tezy inwestycyjne i zdecyduj sam, czy strategia Total Return może być również czymś ciekawym dla Ciebie.
Nazywam się MoritzHessel. Mam dwadzieścia dziewięć lat, jestem dwukrotnym autorem bestsellerów Spiegel oraz menedżerem funduszu hedgingowego, a jak w ciągu sześciu lat przeszedłem od czterech tysięcy euro do miliona ośmiuset tysięcy euro, pokażę Wam w tym filmie, bo to jest moja historia.
Współpracował pan z Florianem Homem, odniósł pan duży sukces.
Moritz i ja przez ponad cztery lata intensywnie współpracowaliśmy. On przeszedł najbardziej intensywną szkołę życia. Dziś jest ze mną MoritzHessel, mój bardzo dobry znajomy, który przez pięć lat intensywnie ze mną pracował i się uczył.
Ale teraz wyróżniasz się już dzięki swoim sukcesom inwestycyjnym.
Moritz jest z mojego punktu widzenia żywym przykładem na to, że naprawdę można sobie to przyswoić, tę wiedzę. W ciągu trzech lat stał się milionerem majątkowym i osiągnął zdrowe, sześciocyfrowe dochody.
Panie Hessel, odniósł pan duży sukces jako inwestor.
Ale zacznijmy od początku. Muszę dodać, że mój ojciec uciekł z N R D, dlatego od początku wiedziałem, jak to jest budować coś od zera i osiągać sukces. Niestety moja droga również nie była łatwa, ponieważ byłem bardzo słabym uczniem, a system szkolny w ogóle nie był dla mnie odpowiedni, dlatego jeszcze dziesięć lat temu odbywałem praktyki w handlu detalicznym. Dorastałem w Waldshut-Tiengen, to jest prawie nigdzie, a moje dzieciństwo przebiegało stosunkowo normalnie. Przez pierwsze lata bardzo mocno się jąkałem, co oczywiście wpływało na codzienne życie. A kiedy poszedłem do szkoły podstawowej i po raz pierwszy znalazłem się w takim zamkniętym systemie, miałem naprawdę poważne trudności z adaptacją. Jak możecie zobaczyć, na moim świadectwie moim jedynym pozytywnym wkładem było to, że opiekowałem się roślinami w klasie. Z wielkim trudem udało mi się przejść do szkoły średniej, ale tam wcale nie było lepiej i dla mnie właściwie zaczął się koszmar. Chciałem prowadzić zupełnie normalne życie, grać w piłkę nożną i po prostu w ogóle sobie nie radziłem, co niestety doprowadziło do tego, że miałem też bardzo złe świadectwo końcowe.
Ale pod koniec szkoły średniej po raz pierwszy zainteresowałem się innymi odnoszącymi sukcesy osobami, tak? To, co naprawdę mnie ukształtowało, to była biografia Lance'a Armstronga, który pokonał raka, a potem siedem razy wygrał Tour de France, co po prostu wzbudziło we mnie motywację. Hej, naprawdę można osiągnąć wszystko, bez względu na to, jak wielkie są przeciwności. A potem rozpocząłem naukę zawodu w handlu detalicznym w firmie z branży tekstylno-modowej. I byłem tam bardzo zmotywowany, w wiele dni osiągałem obroty przekraczające dziesięć tysięcy euro, ale niestety zarabiałem bardzo mało, tak? Tylko kilkaset euro miesięcznie podczas nauki zawodu, mimo że jako szesnasto-siedemnastolatek pracowałem wtedy praktycznie od dziewiątej rano do dziewiętnastej, dwudziestej wieczorem. I to, co naprawdę mocno zapadło mi w pamięć, to, że pod koniec nauki zawodu, kiedy właściwie już wiedziałem, że chcę uzupełnić maturę, ale musiałem jeszcze przez kilka miesięcy jakoś przetrwać, odbyła się rozmowa personalna, podczas której zaoferowano mi na pełen etat tysiąc sześćset siedemset euro miesięcznie, a ja odpowiedziałem wtedy, że to chyba trochę za mało pieniędzy jak na zaangażowanie, które tam wkładam. A kiedy wtedy padło stwierdzenie, że ostatnie kilka dni miesiąca można przecież zjeść makaron, naprawdę zrozumiałem, hej, to nie jest życie, które chcę prowadzić. Po rozmowie z moją instruktorką szybko zdałem sobie sprawę, że muszę wziąć życie w swoje ręce. Nikt mi niczego nie da za darmo, a dobra praca też nie zawsze jest doceniana, dlatego zacząłem się interesować różnymi możliwościami zarabiania pieniędzy, a rynek akcji fascynował mnie od samego początku. Przeczytałem swoje pierwsze książki, a w dniu moich osiemnastych urodzin od razu otworzyłem rachunek maklerski i zacząłem inwestować. Jednak zauważyłem, że z dostępnymi mi środkami finansowymi nie zrobię wielkich postępów. Dlatego wiedziałem, że muszę iść dalej i nadrobiłem maturę w dwa lata zamiast trzech. I miałem jasno wyznaczony cel. Teraz wszystko szło lepiej. Aplikowałem na dualne studia w dziale sprzedaży bankowej dla firmy ubezpieczeniowej, ponieważ tam miałem perspektywę prowadzenia własnych obszarów już podczas studiów sprzedaży produktów i już w trakcie studiów przejąłem dużą odpowiedzialność, zarabiając kilka tysięcy euro miesięcznie. Jednak nie mogłem w pełni utożsamić się ze sprzedawanymi produktami, ponieważ mogłem oferować jedynie produkty własnej firmy, a im głębiej wchodziłem w świat giełdy, tym bardziej wiedziałem, że muszę pójść własną drogą. Jedną z książek, które przeczytałem bardzo wcześnie, była książka menedżera funduszu hedgingowego Floriana Holma i to wywarło na mnie ogromne wrażenie. Był to jedyny niemiecki zarządzający funduszem, który współpracował z międzynarodowymi sławami, takimi jak Peter Lynch i Rudy Brown. A więc Peter Lynch, najbardziej skuteczny zarządzający funduszem wszechczasów. A co zafascynowało mnie jeszcze bardziej, poznałem zupełnie inne podejście. Wcześniej wszystko opierało się na strategii long only, kup i trzymaj i po prostu zdałem sobie sprawę, że nie chcę ciągle liczyć na to, że rynek będzie rósł i jak się rozwinie, i szybko zauważyłem, że to jest jak gra na pianinie. Są czarne i białe klawisze, więc dlaczego miałbym grać tylko na czarnych klawiszach?
I wtedy spróbowałem nawiązać kontakt z Florianem Homem. Napisałem do niego bardzo wiele e-maili, ale niestety nie odniosłem sukcesu. A potem spotkałem go na jednym z wydarzeń we Freiburgu. Pojechałem tam wtedy z moją dziewczyną i zaprezentowałem Florianowi trzy akcje. Po prostu tak z marszu przedstawiłem trzy spółki i wygląda na to, że mu się to spodobało. Dlatego wymieniliśmy się danymi kontaktowymi i wtedy, jeszcze podczas studiów, zacząłem pracować dla Floriana, co właściwie było punktem zwrotnym w moim życiu. Czas spędzony z Florianem był dla mnie naprawdę absolutnie przełomowy. Pracowaliśmy codziennie do późnych godzin nocnych, czasami nawet do czwartej, piątej rano, a następnego dnia to samo. Przez kilka miesięcy mieszkałem z nim razem i według jego własnych słów żadnego innego podopiecznego nie wziął tak pod swoje skrzydła i nie pracował z nim tak intensywnie jak ze mną. I za to będę mu do końca życia niezwykle wdzięczny. W ciągu tych sześciu lat, podczas których współpracowałem z Florianem Homem, nauczyłem się przedsiębiorczości od podstaw, od jednego z niegdyś najbogatszych Niemców. Przejąłem główną odpowiedzialność za wiele zadań i miałem ogromny przywilej zanurzyć się w sieć innych międzynarodowych gwiazd, menedżerów funduszy hedgingowych, dla których również mogłem wykonywać zadania z zakresu zarządzania portfelem i doradztwa. Taka była moja droga do tego miejsca. Ale trzeba być szczerym, w tak krótkim czasie, z tak małym kapitałem początkowym zarobić takie pieniądze na giełdzie jest właściwie niemożliwe. Nawet jeśli co trzy lata podwajam swoje pieniądze, co odpowiada rocznej stopie zwrotu na poziomie dwudziestu sześciu procent i co udaje się tylko najlepszym menedżerom funduszy hedgingowych wszechczasów, potrzebuję wielu lat, aby osiągnąć taką sumę. Było w tym również dużo prowizji i wynagrodzenia. Dlatego moja rada dla wszystkich, którzy wciąż szukają, są tysiące przedsiębiorców, którzy każdego dnia stają przed wielkimi wyzwaniami. To nie muszą być koniecznie znane osobistości z YouTube. To może być każda osoba, która Was inspiruje lub która stoi przed wielkim wyzwaniem związanym z sukcesją. Nie zawsze trzeba zakładać własną firmę. Na przykład jest jedna osoba, która założyła Spotify, ale są setki osób, które w tym ekosystemie stały się milionerami. Trzeba po prostu być od początku. Trzeba być gotowym do poświęceń i znosić trudności. Przez pierwsze dziesięć miesięcy pracowałem za darmo i przez wiele lat z wielu rzeczy rezygnowałem. Ale Florian nauczył mnie jednego. Aby w krótkim czasie zarobić majątek na giełdzie, chodzi o to, by jak truflowy świnia wyszukiwać opcjonalności. Opcjonalności to firmy, które w krótkim czasie mogą zwielokrotnić swoją wartość na giełdzie dzięki pewnemu impulsowi. Niektóre z moich najlepszych transakcji, w których częściowo korzystałem również ze znacznego kapitału obcego, tak zwanej marży, przyczyniły się do zarobienia kilkuset tysięcy euro w krótkim czasie.
Moja najlepsza inwestycja to na przykład tysiąc osiemset procent zysku w firmie biotechnologicznej. Ale także po stronie krótkiej znalazły się firmy, które całkowicie zniknęły z giełdy, jak Sirius Minerals, lub straciły na wartości nawet dziewięćdziesiąt procent, jak China Evergrande, Triumph Group i inne. Ale to tylko jedna strona medalu. Jako zarządzający funduszem hedgingowym chodzi o coś zupełnie innego. Podczas gdy inwestor typu long only zadaje sobie pytanie, ile mogę zarobić na tej inwestycji, inwestor long short pyta, jakie jest moje maksymalne ryzyko. Ile mogę stracić? Takie podejście prowadzi do zupełnie innego sposobu myślenia o inwestowaniu. Credo brzmi: unikać strat niezależnie od tego, czy rynek rośnie, spada czy porusza się w bok. Chodzi o to, aby w każdej fazie rynku osiągać dodatnią stopę zwrotu po uwzględnieniu inflacji, ponieważ z realnych strat nikt nie ma żadnego pożytku. Dlatego szukam firm z niezwykle wysokimi barierami wejścia na rynek, które potrafią przez bardzo, bardzo długi czas generować wysokie zwroty z kapitału i je reinwestować. W ten sposób z biegiem lat powstają tak zwane multibaggery, czyli akcje, których kurs może się wielokrotnie zwiększyć. Z drugiej strony zajmuję krótkie pozycje na spółkach, które mają albo oszukańcze zamiary, są masywnie przewartościowane, albo nie przetrwają kolejnych dziesięciu lat gwałtownych zmian. Giełda to moje życie i ponieważ każdego dnia od rana do wieczora jestem aktywny na rynku, w ostatnich latach coraz więcej osób zwracało się do mnie z pytaniem, czy mógłbym zarządzać także ich pieniędzmi. Dlatego w tym roku wraz z zespołem analityków założyłem własny fundusz Long Short. Chcę zabrać Was ze sobą w tę podróż. Chcę w przejrzysty sposób pokazywać nasze analizy i komunikacje. Chcę Was zabrać zarówno w te sprawy, które idą dobrze, jak i w te, które być może nie zawsze układają się najlepiej. Chodzi o to, żebyście towarzyszyli mi w tej podróży. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten film i że udało mi się kogoś z Was zainspirować. Jeśli chcecie dalej towarzyszyć mi w mojej podróży, zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia wkrótce, Wasz Moritz Hessel.